Czołem misiaki, witam w sześćdziesiątym siódmym dniu matematycznego wyzwania. Zadanie sto trzynaste. Sprzedawca kupił do, od ogrodnika róże i tulipany za łączną kwotę pięćset osiemdziesiąt złotych. Jeden tulipan kosztował złoty dwadzieścia, a cena jednej róży była równa cztery złote. Sprzedawca kupił o pięćdziesiąt tulipanów więcej niż róż. Nieźle, grubo się bawią chłopaki, ale zobaczcie. Co mamy tutaj zrobić? Mamy dokończyć zdanie. Jeśli liczbę zakupionych tulipanów oznaczymy przez T, to podane zależności opisuje równanie. Czyli liczba tulipanów to jest T. Okej, no nieźle. Sprzedawca kupił od ogrodnika róże i tulipany za łączną kwotę pięćset osiemdziesiąt. Jeden tulipan kosztuje złoty dwadzieścia. Jedna róża czwórkę. Sprzedawca kupił o pięćdziesiąt tulipanów więcej niż róż. Mhm. Czyli za tulipana płacimy złoty dwadzieścia. Tulipanów kupiliśmy T, czyli jeden przecinek dwa razy ilość tulipanów, czyli T, to jest kwota, którą zapłacimy za tulipany. Wiemy, że róża kosztuje cztery złote, a tulipanów kupiliśmy o pięćdziesiąt więcej niż róż, czyli róż kupiliśmy T minus pięćdziesiąt. To jest liczba róż. I teraz za każdą różę płacimy cztery złote, czyli do tego dodaję cztery razy ilość tych róż, czyli T minus pięćdziesiąt i to wszystko daje mi pięćset osiemdziesiąt złotych. jeden dwa T, czyli odpowiedź A i B do pieca, plus cztery razy T minus pięćdziesiąt. Odpowiedź C jest tą prawidłową. Idziemy do zadania sto czternastego. W układzie współrzędnych zaznaczono trójkąt A B C oraz punkt P. O, tutaj jest punkt P. Widzę go. Ma współrzędne minus jeden i zero. I ten punkt P leży na boku B C. Wszystkie współrzędne punktów są liczbami całkowitymi. Pole trójkąta P A B jest równe polu trójkąta P A C. P A B. No to pole trójkąta P A B to jest ten trójkąt P A B. O, ten tutaj właśnie. Policzmy jego pole. Pole trójkąta P A B to jest jego podstawa, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem jednostek razy jego wysokość. Jego wysokość to jest odległość B od przedłużenia jego podstawy, czyli trzy jednostki. Tak opuszczamy wysokość w rozwartokątnym przez dwa, czyli to jest dziesięć i pół jednostki kwadratowej. Teraz policzmy pole trójkąta P A C. P A C to jest ten trójkąt na dole.
O, ten tutaj, zobacz. To, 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 to ten właśnie. I mamy policzyć pole tego trójkąta. No to zobacz, on ma dokładnie taką samą podstawę jak P A B. Czyli jego podstawą jest siedem kratek razy jego wysokość jest tutaj. Jego wysokość to też trzy kratki. Czyli te dwa trójkąty mają takie samo pole wynoszące dziesięć i pół jednostek kwadratowych. A więc jest równe, jeszcze jak. Pole trójkąta A B C jest równe dwadzieścia jeden. No tak, bo pole trójkąta A B C to jest pole trójkąta P A B, czyli tego niebieskiego, plus pole żółtego trójkąta P A C. Czyli to jest dziesięć i pół plus dziesięć i pół, a więc dwa razy dziesięć i pół daje mi dwadzieścia jeden, czyli tutaj mamy prawdę. To tyle w tym zadaniu. Zapraszam Cię do uczestnictwa w maratonie matematycznym zadań tekstowych, który odbędzie się za trochę ponad dwa tygodnie, pod koniec kwietnia. Trzy godziny matmy ciągiem, potężna liczba zadań z wyrażeń algebraicznych w zadaniach tekstowych, równania, najtrudniejsze zadania. Znajdziesz tam naprawdę sam top, jeśli chodzi o materiał. Zapisać możesz się przez link dostępny pod wideo, a tymczasem zostaw suba, lajka i widzimy się jutro w kolejnym materiale. Do zobaczenia.